Yeah, you. California.
Siemanko, tutaj Zelkowa Dama, jesteśmy dzisiaj znowu na X-Runie i standardowo jest ze mną Dyzio i nowa osobka Trollu.
Cześć.
Siemanko.
Tak.
Tak.
Lecimy z X-Runem, będziemy uczyć Trolla w X-Runa.
Tak, pierwszy raz tu jestem.
<laughs> On gra pierwszy, tak, pierwszy raz.
O, <laughs> już spadłem.
Nie.
Magma cię cofa jak coś. Na start.
Tak, nie klik, przeskroluj sobie na Magma Cube'a, żebyś nie miał TNT w łapce, bo będziesz, wyjdziesz z gierki.
O Boże.
To jest Rage Quit.
Tak.
Aha.
Ja już tak wyszedłem kilka razy.
I radzę używać shifta. Jezu, jak mnie sklatkowało chamsko.
Dobra, gdzie jesteście?
<laughs> Na starcie.
<laughs>
<laughs> Dobra, mówiłam. Pytaliśmy się właśnie trolla, czy ma dobre nerwy. Przed rozpoczęciem <laughs> nagrywki.
No zaraz się przekonamy.
Kogo to się tło odzywa?
To u mnie. Sorry.
Fuck.
Jakiś mały ktoś?
No, niecałe 2 lata.
O.
I to jest właśnie to. Ani live'a nie zrobisz wcześniej, ani nie nagrasz odcinka, bo po prostu nie da się.
<laughs>
No nie.
Nie, jestem tu gdzie ty, Żelkowa.
Co ja robię?
Nie, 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 nie.
No zapraszamy, zapraszamy dalej, no halo.
<laughs> No leć! Używaj shifta.
<laughs>
Ej, to co, będziemy się niego przyglądać?
O nie.
Tak.
Chwila, chwila, bo mi się do drzwi dobijają.
<laughs>
Oj! Problemy techniczne w czasie nagrania. Zawsze spoko.
Tak, ja już wiem, czemu się dobijał do drzwi. Bo ja mam dwóch braci. I ten średni to go tutaj podpuszcza, żeby mi się dobijał do drzwi.
No bo nagrywasz, dlatego.
No tak, no. Zawsze tak jest. Kurde.
Dobra, czwarty checkpoint.
Nie.
O, zlagowałem się teraz.
No nie!
Dawaj, trollu, dawaj.
No to nie jest tak...
Trollu, co tak kiepsko?
<laughs> To
<laughs>
<laughs>
jest ciężkie, no nie mogę przeskoczyć teraz tego pierwszego nawet. No nie.
Nie chcę wam nic mówić, ale już mam drugie miejsce.
Ja nie wiem, jak wy to robicie.
Ding. Nie, drugie, dobrze mówię.
No mi się nie
<laughs>
O, super.
śpieszyło.
<laughs> Ze startu nawet nie wyszedłem.
<laughs>
No to teraz życzymy ci powodzenia na kolejnych rundach, będzie gorzej. O wiele gorzej.
Tak, to teraz ja wybieram.
O!
Tutaj macie coś takiego jak Islands.
Island, dobra. Może mieć Island.
No tej to w sumie nie grałem jeszcze.
Ja ostatnio mam manię na X-Runa i chyba wszystko, każdą mapę grałam.
<laughs>
Czy do końca to już mało ważne, ale grałam.
No, no, no.
Bo tu dużo w to gracie pewnie, tak?
Ja nie, ja gram trzeci raz.
Trzeci raz. Wow, ja nawet nie zwróciłem.
A!
Aj.
Kurde.
X, Rage quita zrobiłeś?
Tak. Cholerstwo głupie, jak musiało się ustawić.
No nie, cofnął mnie.
A lepiej iść środkiem czy bokiem?
Jak wolisz.
Aha.
To już twoja decyzja. To jest właśnie do wyboru.
Tak.
Wow.
Tylko wiesz, jeden klocek możesz przeskoczyć. Znaczy przebiec.
Mhm.
Bez skakania. I tutaj można kogoś spychać i... Bo to jest 1-9.
Ja sobie pooglądam was, jak tam sobie skaczecie.
<laughs>
Pomogę.
Wow, przeszedłem dalej.
No.
No.
O kurde, się cofnąłem. <laughs>
Ale to shifta używaj.
Już? No nie! No nie. Po co jakieś gwiazdki, coś tam, whatever. Dobra, biegnij. Trrr.
<laughs> Kto ma checkpoint?
Nie ja. Typo od nas. Już ja.
Aha, widzę, widzę.
Ja się znowu zaciąłem na początku.
No dawaj, trollu, dawaj.
O kurde! <laughs>
<laughs>
Mówiliśmy, że życzymy ci powodzenia na kolejnych mapach, jak sobie nie poradziłeś na tej.
To dobrze mi szło i kliknąłem sobie niechcący na spawna z powrotem.
Dobrze, że nie rage quita.
No.
Tak jak Dyzio. No czego mi tak
Ja.
Aj.
chamsko klatkuje? Ja się pytam.
On cię zepchnął, wiesz? Bo ty z nim biegłaś na równi.
A. <laughs> Widzisz, nawet dziecię się samo nie zgadza.
To aż tak słychać?
Tak.
<laughs> Jesus.
<laughs>
<laughs> Takie
Gdzie wy jesteście?
Ja jestem na początku.
No to widzę.
<laughs>
Kurde, no.
Dawaj, Żelek.
Ja nie daję sobie rady. A, gdzie lecisz? Dobra. To teraz na tabliczkę.
No. O, trafiłaś.
Jeszcze nie mam problemów z celnością.
<laughs>
Jeszcze nie mam zaburzonej percepcji.
Naprawdę?
Aż tak źle ze mną nie jest. Nie wypijam jeszcze aż tyle, żeby mieć zaburzoną percepcję.
Wow.
Tepa teraz?
Co tu się teraz stało?
Tutaj.
O, jak się sklatkowało chamsko. Nie lubię tego. Nie lubię tego.
Trollu, gdzie jesteś? A, tutaj.
Dalej na początku.
Widzę. Tutaj.
Cały czas w tym samym miejscu.
Jak w tym miejscu spadłeś teraz, to nie skacz po tym, tylko biegnij.
No. Aha, dobra.
Masz takiego sprinta, że tego. Przebiegniesz przez jedną kratkę.
A, no to dobrze wiedzieć.
I...
No. No, ma checkpointa.
Wow.
<laughs>
Wow! Zrobił drugi.
Tak, zrobił.
Jej.
No fajnie, a ja...
Leci po zwycięstwo. Powoli.
<laughs>
<laughs>
Toczę się tutaj. Aj.
O Boże, ja przypominam sobie to.
Ale teraz ten drugi spawn to jest taki trochę trollowaty.
Mhm, bo masz klocka tam takiego jednego.
Bo od razu jak ruszysz, to spadasz.
<laughs>
<laughs>
O Boże.
I nie mam pojęcia,
O, na półpłytkę.
gdzie teraz trzeba iść.
Jezus, jak to troll.
Półpłytka w lawie.
A, widzę.
W białym posiku. No.
A, dobra.
A on już na trzecim? Oż ty!
Tak, goni was. Szaleje.
Nie szalej tak.
Aj.
Ej, mnie tak chamsko klatkuje akurat, kiedy ja skaczę i to tego nie lubię. To jest specjalnie po to, żeby trollu wygrał.
Wiesz, ja...
Ej, typu zrage quitował, zostałam sama z trollem.
No.
No.
Ja wybrałem mapę, z której zrage quitowałem po prostu, nie?
Nie.
Stwierdziłeś, że nie masz po prostu szans z trollem i wyszłeś.
<laughs>
Że sama jego obecność nie daje ci szans do wygranej.
Nie, bo po prostu daję wam szansę.
<laughs>
No nie, czego mnie tak klatkuje, tego nie rozumiem.
O, jest czwarty checkpoint.
Ała, to naprawdę boli. No, trollu, widzę, że się rozkręcasz.
Gdzie teraz?
Nie wiem, bo tu nie grałem. Nie byłem na tej mapie jeszcze.
Jak tam się dostać? Halo, na górę.
Jump boosta masz.
A, dobra. Dobra, rzeczywiście.
A, widzisz. Bo jeszcze musisz trafić.
<laughs>
<laughs> Tak.
Ej, bo na serio jeszcze trollu nie przegoni, to będzie chamskie.
Dobra.
No już cię goni, już jest niżej od ciebie, ale... O, zobacz, już piąty.
Nie.
No nie.
No, jesteśmy tutaj w tym samym miejscu.
No fajnie, bo ja się męczę na jednym skoku, w sumie na kilku.
<laughs>
Kurde, tam jest dziura. <laughs> Trzeba patrzeć pod nogi.
No!
Na shifcie najlepiej chodzić.
O.
Ja na tych zakrętach to robię na shifcie.
Okej. No nie, przeskoczyłem.
A ty!
No, <laughs> właśnie.
Wyleciałam, za szybko chciałam. Puszczaj. No! To jeszcze nigdy nie wyleciałam. Za szybko, za szybko.
Tędy, tędy, do wody.
Za bardzo się stresuję, bo mi tutaj trollu jest.
Tak, jestem.
<laughs>
No nie, czemu to nie skoczyło?
No mnie... No, jak ja to przeskoczyłam?
No nie wiem, właśnie, nie wiem.
Halo, gdzie tak daleko?
Tak średnio bym powiedział.
Takie 2 na 10 mówisz?
Tak.
To się w ogóle kiedyś kończy? Czy tak dopiero jak przejdziemy?
9 checkpointów jest.
Ale ogólnie chodzi ci kiedyś jest...
Ogólnie.
W sensie, czy jest jakiś czas ograniczony?
Tak, czas. Tak.
Jest czas, tak.
Kurde.
Bo inaczej byś mógł zablokować ten na rękę samemu.
No właśnie rozumiem.
I... Coś słabo wam idzie.
Ej, bo naprawdę.
Było trzeba nie wychodzić, to byś pokazał, jak się gra.
<laughs>
No właśnie, taki cwany, co nie? A teraz będzie mówił, jak to ma grać.
Dobrze, pokażę wam, jak będziemy następną grać.
Ej. No i znowu ty czujesz?
O, no kurde, przeskakuję cały czas to.
Całkiem ciekawe, całkiem ciekawe, tylko trzeba się przyzwyczaić do tego.
A wiesz, że później robienie parkurów zwykłych bez tego speeda to jest po prostu jakbyś nie umiał skoczyć nawet klocka 1 na 1.
O. Tylko masz shifta używaj.
No używam, tylko chciałam przeskoczyć.
No, przeskoczyłaś i spadłaś.
No, teraz mnie nie wybiło.
<laughs>
Jest takie chamstwo.
Teraz to się w ogóle zablokowałem gdzieś.
No. <sighs> 5 godzin później. Trollu chyba nie dziwi się, czemu się zblokowała na tym poziomie, co?
Ja.
Tak, nie dziwię się. Ale dziwię, że ja tu doszedłem.
No. No patrz, jeden klocek przeskoczę, a później następny już nie mogę. To jest po prostu chamstwo w państwie.
No kurczę, no.
Ej, może zróbmy rage quita, żeby nie przedłużać. Dobra.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, za trudną mapę po prostu wybrałem. Ta z trollu wybiera. Po nazwie.
Wygrałem.
O! Tylko masz na dole poziom trudności. Pisze ci, czy normal, czy hard, czy easy.
Mhm. Rozumiem.
Aha, to ja patrzyłem tylko na ten, no.
A przed chwilą graliśmy na jakim poziomie? Island to jest normal, okej.
Island to był normal.
To może też coś z normalem wezmę.
<laughs> Weź legendary po prawej.
To Sea Monsters.
O nie! Sea Monsters, dobra, może być Sea Monsters.
Okej.
Piękna mapka.
Szybcio. Jak trzeba skończyć jakże dobry napoik, żeby się tak nie wietrzał.
Nikt nie wbija. Będziemy w trójkę na ręce.
No tak.
Mhm.
Cóż to będzie za pojedynek?
Może nie użyję TNT.
A, tutaj, dobra.
No właśnie też tak zrobię. Boże, ja grałam tą mapkę kiedyś, ale nie umiem jej grać. No, jak?
Zepchnąłem cię chyba. Nie dziękuj mi.
Nie, kurde. Czekaj, gdzie jest checkpoint tutaj?
Nie wiemy, ja nie grałem.
Okej, rozumiem.
O, przeskoczyłam, a przycisnęłam tego, instakilla. No spoko.
Nie, kurde.
Dobra. Gdzie jesteście?
Za tobą? Nie, jestem ostatni.
Dobra.
O, już jestem na mecie.
A!
Na starcie, nie na mecie, <laughs> chciałem powiedzieć.
A, na mecie!
No.
<laughs> Chciałbyś na mecie.
W dół, w dół.
Musisz tam trafić w dziurkę 1 na 1.
Jest! Jest checkpoint.
Ej, głupku, ej!
Jest dopiero tam checkpoint. Kurde.
To nie jest dziurka 1 na 1.
No nie.
To jest 4 na 4 dziurka.
Raczej 2 na 2.
Całkiem potężna.
Mówisz, duża dziurka?
<laughs>
Jest. Nawet ślepy trafi.
Tak. Jak tam?
No, kicam po tych pojedynczych i w dziurkę, tak?
Gonię, gonię.
Tak.
Jezu, nie trafiłam. Jest, zaliczyłem checkpointa.
Ja nie doleciałem.
Zaliczyło. <laughs> Zalicza tylko jak dotkniesz tego na górze. Także luzik.
Dobra, dam radę, dam radę, dam radę, spokojnie.
Dawaj, dawaj.
Ta cholerna wiara daje mi sił, tak?
Tak.
O Boże, nie mówcie. Jezu, checkpoint. Boże, kicanie po lodzie, jak ja tego nie lubię.
Kurczę, jakie to jest.
A tu już jesteś dalej?
No, jestem za tobą centralnie.
Aha. Okej.
Coś ty myślał, że tylko ty będziesz na drugim checkpoincie? Nie ma tak dobrze.
Dokładnie.
Już tak blisko, kratkę od tego.
Tak.
Kurde, i sam sobie wybrałem taki level jeszcze, to jest.
<laughs> Mówiłem, żeś legendarny.
No.
Jest, mam checkpoint.
No, na lodzie się...
Zapraszam dalej. Tam dalej lód masz.
No. Kicanie ze sprintem na lodzie. Powodzenia.
No.
No, przestań się na mnie pchać.
To.
Trollu. Taki z niego troll, że się rozpycha.
Ja się nie pcham, halo.
<laughs>
Halo. Aż taki gruby nie jestem, spokojnie.
To się skupię na maksa.
Ej, bo sorry, że tak nic nie gadamy, mimo że jest nas trójka, ale ta gierka naprawdę wciąga.
Skupienie.
Tak.
No nie!
No. <laughs>
Czemu puściłem shift?
Co? A mnie cofnęło, jak spadałem.
To się ciesz.
Cieszę się. Bardzo się cieszę. O, dalej już jesteś. Nie, jesteś wcześniej.
Jezu, nie rozumiem, dlaczego mnie tak klatkuje.
Jest!
Jak ty tam?
Nie wiem. Tak?
Jest!
Też mam.
Nie fair.
Aj.
Ła. Chciałeś być lepszy, ale nie udało ci się.
Ej, cofnęło mnie, halo.
<laughs> Nie, dlaczego spadłem?
Bo jesteś słaby. Ha, ha, ha.
Kurczę.
Jest, czwarty checkpoint.
No nie.
Gdzie tam? Do wody?
Tak.
A.
No i znowu... O nie.
Jest, czwarty.
A Żelkowa piąty w ogóle już jest.
No. Link. Link.
Kurczę, gdzie teraz?
Ładnie. O.
Powiem wam tyle, będziecie pod wodą.
Ładnie haksuje.
Ja nic nie haksuję, odczepić się ode mnie.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem. A, tu, dobra.
I co? Też już na piątym? O. Patrz, trollu też na piątym.
No, ja na czwartym.
Czwarty nie był trudny, czwarty jest prościutki akurat.
Tak, wiem. A teraz gdzie? A tędy.
A, tak daleko byłam, spadłam, nie trafiłam.
Dobra. O, jak fajnie.
No.
Śmieszny ten poziom pod wodą.
Piąty.
Nie, kurde.
Moi drodzy, piąty.
No to widzimy się w finale, tak?
Ale to jest naprawdę takie skupienie.
No.
No.
To jest straszne. Patrz, siedzimy w trzy osoby, a nikt nic nie mówi.
Każdy się skupia, no.
Każdy chce wygrać.
Znaczy nie, Żelkowa chce wygrać.
<laughs> A każdy chce im przeszkodzić.
Nie! <laughs> Kurde, kliknąłem respawn, Boże.
Dokładnie. Serio?
Jak?
To z nerwów mi tak palce chodzą.
<laughs>
<laughs>
To graj bez myszki.
<laughs>
Będziemy strzelać do rekina, powiem wam tyle.
O nie.
Znaczy będziemy skicać do gęby rekina.
To jest to, o czym zawsze marzyłem.
<laughs> Skoczyć do gęby rekina.
Dokładnie. Ja jestem tutaj.
Dobra. Jest!
No i powodzenia wam życzę. Dalej.
Aj, aj, aj.
Easy.
No, to tutaj tak.
Jestem Bogiem.
Już? Byłeś?
Byłem. A, nie da się tutaj. Ja bym chciał. O, da się. Jednak. Dobra.
No, ześlizgnęłam się, ale chamstwo.
Dobra.
Nie, kurde.
Dobra.
Na takim prostym się wywaliłem. A tu rzeczywiście da się przepychać.
Easy.
Kurde, to jest też.
No tak, bo to 1.9.
To jest właśnie jedno z trudnych.
Nie! Jak?
Mówiłam, powodzenia życzę w trafieniu do gęby rekina.
Ale to nie można skoczyć. Tam trzeba się ześlizgnąć.
Po prostu trzeba trafić.
Nie. 8 minut nam zostało.
No nie.
Tak? No nie, sprint nie zadziałał.
Ja mi też. <laughs>
Dobra.
No nie, co za chamstwo.
Kill. <laughs>
No,
Kill w parkurze, a Żelkowa tańczy na róże.
Gdzie? Odwal się.
<laughs>
Zaraz będą komentarze, że chcą już znowu się podglądać pode mną.
No nie, przeskoczyłem.
Nie, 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 tak to nie ma, nie bawimy się tak, kochany. Tak to nie. To nie.
Tak?
No, <clears throat> jest to takie gówno.
No nie.
Bo jeszcze, że
O, ja jestem pierwszy.
No właśnie, Trolek jest pierwszy, wygra z nami.
nie trafi.
Szczerze powiedziawszy, gram na shaderach i nie widzę, gdzie skaczę.
<laughs>
Jak?
No.
Spadłem! Jakim cudem w ogóle?
A tam
Na lodzie.
Co za dziadowski lód.
gwiazdy tańczą na lodzie.
Ześlizgnąłem się.
No, a trzeba shifta używać.
Właśnie użyłem shifta, więc nie wiem, jakim cudem spadłem. Może jakoś tak na taką krawędź, że nic mi to nie dało.
What? Przeskoczyłam lód.
A jestem w gębie rekina.
Jak ty się to zrobił?
Jest!
Jak ty żeś to?
A, taki bajer.
Oż ty.
Najlepiej.
Odbiłem się od jego szczęki, jak?
Kto tu cheaty włącza?
Ej, nie skaczesz. Nie skaczesz tam, tylko ześlizgujesz się z tej ostatniej platformy.
A.
Na sprincie.
To mogłeś mówić wcześniej.
Kto tu cheaty uruchamia?
Już mówiłem.
A to wtedy jeszcze nie wiedziałem, o co chodzi.
Trollu, jak ci się podoba minigierka?
Ciekawa, ciekawa bardzo, ale rzeczywiście można zrage'ować.
No.
A jakbym grał sam, to na pewno bym nie wytrzymał.
<laughs>
<laughs>
Tak to może jak rozmawiacie, to jakaś łagodniejsza atmosfera jest.
No jest rywalizacja.
No przestań. Jest taki dreszczyk emocji bardziej.
No, Trolek wygrasz. Cię goni, uważaj.
Słyszę jej, jak skacze za mną. Nie!
No nie!
<laughs> O nie, zło.
Co się dzieje? Aha, no tak. Odepchnęła mnie.
<laughs> A może Żelek jednak wygra?
Nie dopuszczę do tego.
Rzuć ją tym, magma cube'em.
No nie!
No, widzisz, już trafiłeś w nią.
<laughs> Ej, to jest nie fair!
Przy okazji siebie też trafiłem.
Ta gra jest B.
Nie, sama ją pokazałaś nam.
No, w sumie tak, każdemu z was.
<laughs> Więc teraz nie wymyślaj, tylko próbuj wygrać z nami.
No. Ja po prostu pokazuję wam, jak możecie wygrać. Chcę wam poprawić ego i waszą samoocenę.
Dobrze. Trolek, traf.
Próbuję.
Problemy z trafieniem do dziurki masz?
To nie jest łatwe.
Nie, na platformie.
W zasadzie to na kwadracik, ale kurde.
<laughs>
Trafieniem w celu.
Nie przejdę tego, no.
Ej, bo...
Nie, no, musicie.
No nie! Ja tego nie mogę.
<laughs>
To jest zbyt rage'owe.
Dawaj, dawaj, Trolek.
Kurde, czemu mi się teraz taki speed załączał przed chwilą, nie?
Bo on tak się załącza czasami.
Aj, aj, aj.
Jak nie naciśniesz spacji po wciśnięciu W dwa razy i od razu spacji, to będziesz miał takiego wielkiego speeda.
O, łeb w łeb idą.
Ja w ogóle... Nie spychaj.
A wiecie co? Wiecie, że to można bez skakania przejść?
No właśnie to tak robię.
<laughs>
Jej!
Doszedł.
Gdzie jest checkpoint?
Do końca biegnij.
Jej!
Jest, dobra. Nie chce mi się bawić. Lecimy na kolejną.
<laughs>
Nice! To co teraz?
To teraz ja.
Tak.
Dobra, to teraz bierzemy harda. Albo...
Legendary. Chodź, legend.
Nie.
Chodź. Speed rush.
Nie!
No chodź, speed rusha zrobimy.
Jest jeden legendary.
Idziemy na darka. Pójdziemy na normala.
Dobra.
Nie no.
Będę się wnerwiać.
Wabi.
No, ktoś z nami jest.
To mnie posuwa.
<laughs>
<laughs> Okej.
Dwa ognie. <laughs>
A tu macie pana w garniturze.
Wolę w dresie. Wolę dresiarzy.
<laughs>
No, ja jestem w jakiejś szmatce, także...
<laughs>
O nie! To jest to beznadziejne. To grałem.
Nie!
Ja tu...
<laughs> Jestem w pajęczynie, co mam zrobić?
Ja tu...
Nie.
<laughs> No nie...
Ale to jest ten moment, kiedy jeszcze nie spadłeś, ale i tak wiesz, że już nic nie możesz zrobić.
No nie!
Ta.
Aj, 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 aj.
Uhuhu.
Aj, czemu ja nie skoczyłem?
Nie wiem.
Kurde, no.
Jest!
No nie! Musiałaś akurat wtedy?
Ale wybrałem sobie taki poziom, który potrafi przejść, patrz.
Tak, dokładnie.
Muszę też sobie swoje ego poprawić. No nie! Checkpoint zaliczyłam, dobra.
I co teraz? No super.
No właśnie lipa, nie? Checkpoint jest zaraz tam, gdzie byliśmy.
Nie mam pojęcia, jak to w sumie przeskakiwać tam.
Tam nic nie widać.
No i zaś pajęczyna.
Nie chcę wam nic mówić, ale jestem już na czwartym checkpoincie.
No bo włączyłaś sobie mapę, którą umiesz przejść.
A wy nie!
No, no nie.
No właśnie. Teraz ty byś się z nas śmiała.
No teraz ja z wami.
Aj, aj, aj.
Ja się nad wami poznęcam trochę.
<laughs> To, że my jesteśmy na pierwszym checkpoincie cały czas.
My.
Jestem ciekaw, czy to... No, chyba się jednak nie da. Dobra, nieważne.
Skoczyć chciałeś?
Proszę?
Przeskoczyć chciałeś? O...
Nie, nie, chciałem to przejść bez shifta.
Aha.
<laughs> Tak dobrze to nie ma.
Kurde, przeskoczyłem to już drugi raz tak samo. Na tą platformę już taką większą i się z niej ześliznąłem, a mimo, że miałem shifta.
No. No to czasami jest, wiesz? Dobra, jestem dalej.
Jest, wygrałam!
Bo wybrałaś mapę, którą umiesz przejść.
Jej! Jest, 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 jest. A wy się męczcie. Ty już na drugim, to już jest troll. Z górki.
Dobra.
Ze strolu.
Trollu, ty się trochę męczysz jeszcze.
Co ty nie powiesz, że się męczę?
<laughs>
No następnym razem będzie mu łatwiej szło.
Kurde, no.
Że wiesz.
No Dyzio, parkury, parkury.
No parkury, parkury.
Ty łatwe.
A!
Parkury i PvP to jest to, czego nienawidzę.
<laughs>
<laughs>
No, przejdź, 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 przejdź.
No dawaj, dawaj, trolek.
Jestem... O, jest!
No.
Wyszedłem z pajęczyny. I co tutaj teraz trzeba zrobić?
Skakać.
O kurde, teraz to mi <laughs> pomogłeś.
Gdzie jesteś?
<laughs> No nie.
No tylko chociaż biegnij prosto.
Kto?
Ty.
Biegnę prosto.
No.
Po wojaku.
Tam jest.
Po wojaku.
<laughs> No, no, no. No, no. Ej, dobra, trzeci checkpoint.
No.
Lecisz.
Grałem w to przecież z tobą już, to jest easy.
Kurczę, no.
Tu już tak.
No.
Już tak blisko byłem.
Tu uważaj, się zatrzymaj. Bo tu jest, będzie blok zaraz pusty. No.
Wiem.
Albo tak.
Co to za pomoc tam, halo?
<laughs>
Jak Dyzio już wygra, to już jest koniec. 3 miejsca i od nowa.
To ja poczekam.
Ach.
Poprzedłużam trochę.
<laughs> Poznęcasz się nad trolem. Yeah!
No dokładnie.
Albo pokażę, że nie umiesz trafić w dziurkę i będziesz przedłużał tym bardziej.
<laughs> Tak.
O, już czuję, że już zaczynam łapać tego rage'a takiego.
<laughs>
Już konkretnie palce mi zaczynają chodzić.
<laughs> Aby tylko nie TNT.
Nie. W sumie jak będzie TNT, to będziesz na trzecie miejsce za darmo. W sumie już jak to przejdziesz, to już masz z górki.
A ten koleś gdzie jest w ogóle?
I wyszedł, bo miał
Przeszedł.
A.
pierwsze miejsce. Ja mam drugie, a Dyzio walczy o trzecie.
No.
Bo raczej nie ma wielkiej konkurencji. Bez urazy.
Ha.
Tak.
<laughs>
<laughs>
O Jezu.
Kurde. <laughs> Myślałem, że da się przeskoczyć z jednego poziomu na drugi.
Nie da się niestety, są ściany wirtualne.
Bariery.
Mhm.
No.
Poukładane.
Ale pewnie jest tu gdzieś taki easter egg, że da się przeskoczyć przez jedną kratkę.
No, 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 chciałbyś, żeby coś takiego dla ciebie było.
Ale nie, są, jak budują mapy, to robią takie rzeczy.
O, już, Dyzio wygrał.
Nie, jeszcze nie.
Ale to już jest jeden skok i koniec, wygrana.
Dobrze.
Niczego nie wygrasz. No, <laughs> nieważne.
Kurde, no zaliczyło mi.
Koniec.
Chamstwo. Dobra.
Dobra, to co, kończymy.
Tak.
No, chyba tak. 30 minut.
To co? W takim razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Wbijajcie tam na kanał do Dyzia, do Trolla, zostawcie im tak prawilnego subka i komentarz pod odcinkiem. <laughs> I co, do następnego, trzymajcie się i hej!
Pa.
Pa, pa.